Nadzieja popłynie z Białegostoku, w ogóle wiesz, piękny koncert. Ja jestem naprawdę szczęśliwa, że jestem jego częścią, bo pięknie gra orkiestra Jacka Tarkowskiego, fajni artyści, wszystko się zgadza. I naprawdę, wiesz, myślę sobie, że w tym trudnym czasie muzyka otwiera serducha i pomaga przetrwać.
W ogóle jest taka, ta sala, na której gramy, jest tak pięknie udekorowana, że to jest w ogóle jakieś niemożliwe, tak.
Obłęd.
<laughs>
I też wielu bardzo, bardzo fajnych, w zasadzie wszyscy, bardzo fajni wykonawcy, którzy są naszymi idolami i autorytetami muzycznymi.
No tak, odkąd
Jesteśmy zaszczyceni, że możemy też na tym samym koncercie być z nimi.
Ja jestem zachwycony tym miejscem jako pałacem, z racji tego, że uwielbiam architekturę ubiegłych wieków, w związku z tym czuję się tutaj jak ryba w wodzie. No i jeszcze znakomite towarzystwo, cudowne głosy i naprawdę wspaniała atmosfera.
Stwórca z góry obdarzał ludzi pewnymi talentami po to, by ci dawali ludziom nadzieję i radość. Więc my tak naprawdę jesteśmy tylko przekaźnikami jakiejś takiej wyższej woli.